Hydromisja przedstawia Sieci nie lubią śmieci. Opowiadania ekologiczne. Czyta Rafał Ostrowski. Paulina Sobczyńska, lat 15. Uczennica klasy drugiej C 8 Liceum Ogólnokształcącego w Gdańsku. Pamiętnik mutantów. W pewnym mieście w Europie pojawił się problem. Problem z mikroplastikiem. Mikroplastik jest wszędzie. Jak pomóc planecie? Poradnik dotyczący akcji Sprzątanie Świata. Tak brzmiały nagłówki wszystkich wiadomości w telewizji. Dzień zaczął się tak jak każdy inny. Zupełnie zwyczajnie. Nic nie wskazywało na to, że miało się coś zmienić. A jednak ten dzień zmienił całe moje życie. Posłuchajcie, jak do tego doszło. W moim życiu w kółko to samo. Wstaję rano, jem śniadanie przy porannych wiadomościach, idę do pracy, wracam wieczorem i idę spać, bo jestem padnięta po całym dniu spędzonym w klinice. Nie wiem, jak Joe radzi sobie z tym tak dobrze. Ja już po 2 godzinach leczenia zwierzaków mam dosyć, a on mógłby z nimi siedzieć całe dnie. Jak on to robi? Muszę go jutro zapytać. Plastiku jest coraz więcej. Zaczynają się pierwsze mutacje zwierząt spowodowane plastikiem. Grzmiały wiadomości. Boże, co za brednie. Rzuciłam pilotem o kanapę, wyłączając telewizję. Wiedziałam, że programy telewizyjne manipulują ludźmi, ale żeby wciskać im takie kity, kto w to uwierzy? Dla rozluźnienia włączyłam YouTube'a i obejrzałam śmieszny filmik z kotkami. <laughs> O dziwo pomogło. Uspokoiłam się nieco i zaczęłam przygotowywać się do pracy. Gdy robiłam sobie kanapki na drugie śniadanie, coś musnęło moją nogę. Spojrzałam w tę stronę i zauważyłam małą wiewiórkę. Musiała wejść przez okno, które miałam otwarte. Mieszkam blisko parku. Patrzyła na mnie swoimi dużymi oczami. Wydawało mi się, jakby prosiła mnie o coś do jedzenia. Chwilę się wahałam, jednak miałam świadomość, że nie zniosłabym dzikiej wiewiórki biegającej po moim mieszkaniu, więc postanowiłam ją nakarmić. Otworzyłam okno i położyłam na parapecie kawałek sera, który miał już tydzień. Folia plastikowa, w którą był owinięty, przylepiła się do niego. No przecież to tylko zwierzak, nic mu nie będzie, powiedziałam sobie w myślach. Wiewiórka podskoczyła i uciekła z serkiem. Uff, <laughs> problem z głowy. Po kilku godzinach od tego zdarzenia wróciłam do domu z pracy. Jak zwykle zmęczona. Już chciałam się położyć, gdy za oknem znów zobaczyłam rudą kitę. O nie, znowu ty? Krzyknęłam poirytowana i otworzyłam okno. To, co zobaczyłam, wprawiło mnie w osłupienie.
Nie stała przede mną ta sama urocza wiewiórka co rano, tylko prawdziwy potwór. Jej ciało miało kształt plastikowej butelki, a ogon był kawałkiem rudej folii. To było nieprawdopodobne. A jednak był to chyba jeden z pierwszych mutantów hybryd zwierząt z plastikiem. Nie mogłam uwierzyć w to, co widzę. Czyli telewizja nie kłamała? Zdążyłam zrobić jej kilka zdjęć, zanim uciekła. Od tego czasu zaczęłam śledzić wszystkie informacje związane z mutantami. Zaczęło pojawiać się ich coraz więcej. Największa kolonia utworzyła się w kanałach oraz w morzach, rzekach i jeziorach. Coraz więcej naukowców próbowało tłumaczyć to zjawisko. Każdy miał inne hipotezy, jednak wszystkie wynikały z jednego. Ziemia jest przeciążona i zanieczyszczona plastikiem i jego mikrocząsteczkami. Najprawdopodobniej nadmiar cząsteczek zaczyna łączyć się z komórkami zwierzęcymi, tworząc hybrydy plastiku i zwierząt. To przerażające. Nurtowało mnie tylko jedno pytanie. Czy ludzi też może to spotkać? Na razie żaden człowiek się nie zmutował. Jednak kto wie, co będzie później. Zmutowanych zwierząt było coraz więcej. W programach informacyjnych zaczęto nagłaśniać problem, jednak nie wszyscy chcieli wierzyć. Zwierząt nie było jeszcze na tyle dużo, żeby każdy mógł takowe spotkać. Problem zamiast zanikać, narastał, ponieważ mało kto stosował się do zmniejszenia zużycia plastiku. Fabryki w dalszym ciągu produkowały nowe plastikowe opakowania, a pakowane było w nie dosłownie wszystko. Od jedzenia po ubrania i kosmetyki. Z czasem ludzie przyzwyczaili się do dziwnego wyglądu zwierząt, a ogólna panika z nimi związana szybko ucichła. Plastik produkowany był w najlepsze, co potęgowało tylko liczbę zwierząt. Pół roku później zwierzęta te zaczęły zaskakująco rosnąć. Zauważyłam to pewnego dnia, wychodząc na spacer z Joe, w którym się zakochałam. Ale to nieistotne. Mieszkaliśmy w mieście nad morzem, pojechaliśmy więc na plażę. Spacerowaliśmy brzegiem morza, w którym mogliśmy dostrzec małe, splastikowane rybki. Były mniej więcej wielkości normalnych ryb. Spotkaliśmy również meduzy, które przypominały teraz plastikowe torebki foliowe. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, zważywszy na okoliczności, jednak po chwili obok tej gromadki zauważyliśmy gigantyczną meduzę. Wyglądała identycznie jak ta mniejsza, jednak była wielkości małego słonia. Nawet nasze chełbie modry nie rosną do takich rozmiarów.
Razem z Joe postanowiliśmy zadzwonić w tej sprawie do specjalistów. Naukowcy wyciągnęli giganta z wody i zabrali do analizy. Tydzień później wyjaśnili nam, co się dzieje. To nie pierwszy już przypadek rozrostu mutantów. Ludzie zgłaszają ich coraz więcej. Według hipotezy, którą postawili, stężenie plastiku w powietrzu i w środowisku życia zwierząt jest jeszcze większe niż pół roku temu. Powoduje to rozrost już zmutowanej tkanki zwierzęcej do nawet kilkudziesięciu razy. Stąd te ogromne poczwary. To niebywałe, jak w tak krótkim czasie można zainfekować Ziemię jeszcze bardziej. Ludzie nie lubią zmian, a na nieszczęście plastik był użyteczny, tani i wygodny w użyciu. Nie potrafimy z niego zrezygnować tak łatwo. Musimy jednak zacząć działać. W mediach społecznościowych nagłaśniano sprawę coraz bardziej, aby ograniczyć dalsze rozprzestrzenianie się mikroplastiku. Jednak i to nie pomogło. Owszem, producenci przestali używać ogromnych ilości plastiku do produkcji swoich wyrobów, a ludzie przestali z nich korzystać tak często jak do tej pory. Niestety nie da się odmienić sytuacji w rok i nagle odwrócić kilkunastu lat zanieczyszczania planety. Zwierzęta mutowały i zwiększały się coraz bardziej. Urosły już do wielkości dinozaurów. Zdarzyło się to po 2 latach od powstania pierwszych hybryd. Ja i Joe próbowaliśmy jak najbardziej ograniczyć plastik. Segregowaliśmy śmieci, używaliśmy wielorazowych toreb na zakupy i używaliśmy szklanych pojemników. Jednak ludzie nie rozumieją, jak wielkie jest zagrożenie. Nieraz widziałam ludzi wyrzucających plastikowe śmiecie gdzie popadnie. Nawet nie do kosza, a do rzek, morza czy kanalizacji. Nigdy tego nie zrozumiem. Czy to za duży wysiłek, aby wyrzucić coś do najbliższego kosza na śmieci? Gigantyczne mutanty zaczęły powoli niszczyć miasta. Nie były agresywne, jednak ze względu na swój rozmiar nie były w stanie pomieścić się w naturalnych środowiskach, w których żyły wcześniej. Prawdziwa apokalipsa nastąpiła jednak 3 lata później. Nie mogliśmy przeciwstawić się coraz to nowym hybrydom. Zajęły one miasta, wsie, wszystko co mogły. Wszędzie były zniszczone budynki. Z dawnych miast pozostały jedynie ruiny, a my, ludzie, musieliśmy znaleźć bezpieczne schronienie. Stworzyliśmy więc podziemną bazę, gdzie mogliśmy chociaż częściowo normalnie funkcjonować. Ludzie ginęli podczas wypraw na powierzchnię po jedzenie i wodę pitną. Każda osoba w bazie miała przypisaną określoną funkcję. Ludzie odpowiedzialni za wyprawy po jedzenie, naukowcy próbujący wynaleźć lek na mutację, zwyczajni ludzie zajmujący się bazą, sprzątali, tworzyli sprzęty, meble i tak dalej. I lekarze, którymi byliśmy ja i Joe. Zajmowaliśmy się chorymi oraz rannymi wracającymi z wypraw. Byliśmy z zawodu weterynarzami, nie było nam łatwo, jednak po czasie zaczęliśmy nabierać wprawy i I stopniowo uczyliśmy się na swoich błędach. Wszystko zmierzało w dobrym kierunku. Minął rok życia pod ziemią. Przyzwyczailiśmy się do takiego życia. Ludzie byli uśmiechnięci. Może nie szczęśliwi, ale życie jakoś toczyło się dalej. Do czasu. Moje obawy sprzed 5 lat zaczęły się ziszczać. Pierwszy człowiek został mutantem. Był to jeden z uczestników wypraw na powierzchnię, który miał największy kontakt z cząsteczkami mikroplastiku. Zmienił się nie do poznania. Z miłego mężczyzny przeistoczył się w przeźroczystą istotę o strukturze plastiku. Niestety nie miał mózgu, nie pamiętał niczego ze swojego życia. Zachowywał się jak zwierzę, skakał i biegał na czterech kończynach po całym pokoju. Z biegiem czasu coraz więcej ludzi przechodziło proces mutacji. Naukowcy nie mogli znaleźć na to lekarstwa, nic nie pomagało. Pewnego dnia, wracając do pokoju, w którym mieszkałam z Joe, ujrzałam go w formie mutanta. Nie mogłam przestać krzyczeć. Mówiłam do niego, ale on nie reagował, nie poznawał mnie. Było to najgorsze przeżycie w moim życiu. Kochałam go. W tym momencie straciłam wszystko, na czym mi zależało. Popadłam w gniew, żal i bezsilność. Prawie nie wychodziłam z pokoju. Cały czas patrzyłam na jego zdjęcie. Po kolei prawie wszyscy zostali zainfekowani. Po roku zostałam tylko ja. To jest moja historia. Nasze życie zostało zniszczone przez plastik. A tak naprawdę przez nas samych. Piszę to istotom, które zasiedlą tę planetę, aby nie popełniły tego samego błędu, co my. A wystarczyło tylko dbać o środowisko. Nieważne. Czuję, że zaraz spotkam się z Joe. Czuję efekty przemiany. To już moje ostatnie chwile. Idę do ciebie, kochanie. Czytał Rafał Ostrowski. Dziękujemy za wysłuchanie audiobooka. Drogi słuchaczu, śpiesz się. 50 pierwszych osób, które prześle hasło „Dlaczego sieci nie lubią śmieci” na adres hydromisja@giwk.pl otrzyma bawełnianą torbę na zakupy. Czekamy na Twoje zgłoszenie. Zespół Hydromisja. Opowiadania powstały w ramach 7. edycji konkursu Dlaczego sieci nie lubią śmieci?, organizowanego przez spółkę GIWK w ramach międzynarodowej akcji Sprzątanie Świata. Korekta edytorska i redakcyjna Agnieszka Baj. Muzyka Empire Music School.